Dzień dobry. Słuchajcie, to jest nowy produkt, koło, kupiony dłużej niż będzie rok czasu, ponieważ z remontami się zeszło, zanim doszło do momentu montażu. Ciekaw jestem, co producent powie na to, jak tutaj odbywa się proces spłukiwania. Naciskam mały przycisk i to jest efekt. Ach, nawet prysło mi na głowę. No i co producent z tym zrobi? Ciekaw jestem. Ktoś mi powiedział, spłukuj z zamkniętą klapą. Już to robię. Zamykamy klapę. Nacisnę znowu mały przycisk. Klapa zamknięta. Uwaga. A, poszło. No, powiem Wam, usłyszałem taki gryps. Jak kupiłeś sobie muszlę z koła, to będziesz lał koło. No dobra, to teraz nacisnę ten duży przycisk. Niech się naleje do końca woda. Na ścianie jest system firmy Grohe. Ściemy nie ma. Porządnie wszystko. Ale muszla no teraz się napełniła. Otóż to. No, czy mały, czy duży przycisk, powiedziałbym, efekt ten sam. A tutaj woda rośnie. I co na to producent?